Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Grand Champion 2024. Tak, dobrze usłyszeliście, 24, bo 25 to jest ten. I on był wcześniej. Tak, to jest Grand Champion 2025, uwarzony według receptury Łukasza Kantora, uwarzony w browarze Stu Mostów i to jest belgijski sezon. Natomiast tutaj mam zwycięzcę z 24 roku, stąd moja koszulka z MPPD, Zduńska Wola 2024. I to jest Raspberry Flanders Red Ale, czyli Flanders Red Ale z malinami Pawła Szulca. Uwarzony w browarze Maryensztadt. Dodatkowo razem z koszulką i tym piwem dostałem też shaker okolicznościowy <clears throat> PSPD na 15-lecie, tutaj z różnymi, tutaj, prawda, starym logo PSPD, mamy logo piwowara, mamy, prawda, kiedyś w garze, dziś w browarze, mamy MPPD, mamy Grand Champion, tylko że no nie będę pił Flandersa z shakera, tak? <laughs> Wiecie, ja lubię łamać konwenanse i lubię łamać reguły, ale jednak Flanders z shakera to jest przeginka. Fakt faktem, że w Belgii lubią z takich szklanek, szczególnie na przykład jak lambiki, nie? To Flandersy też można pić z takich szklanek. Ale dla mnie to profanacja, więc mam tutaj takie szkło bardziej okazałe. Akurat do Flandersa nie mam żadnego szkła, bo najsłynniejszym Flandersem, najsłynniejsze Flandersy robi Rodenbach. Nie mam żadnego szkła Rodenbacha. A drugie najsłynniejsze piwo to Duchesse, chyba tak, bo to nie wiem, jak to po niderlandzku wymówić. Du Bourgogne. Nie, to chyba po francusku trzeba powiedzieć. Duchesse, nie wiem, francuskiego się niestety nie uczyłem. Nieważne, nieważne, bo to jest nieistotne w tym momencie. Istotny jest ten Flanders. No powiem wam tak, jak zobaczyłem tę etykietę, a właściwie wizualizację, To wrzuciłem takiego gifa z Phoebe z Friends, z przyjaciół, z po prostu podpisem My eyes, my eyes, my eyes, tak? Ta etykieta jest straszna. Jest po prostu straszna. Ja rozumiem, że miało być bling bling, ale kurna, no jest straszna ta etykieta. Naprawdę. Już się trochę polepszyło w Maryensztadcie. Już mają trochę Maryensztadzie, już mają troszkę lepsze etykiety, także możliwe, że to nie jest wina Mariensztatu, a PSPD, ale ta etykieta jest po prostu zła. Zła, zła i jeszcze raz zła. Wygląda tanio, wygląda tandetnie, kiczowato, a tymczasem to piwo to jest potencjalny sztos, to jest piwo degustacyjne, to jest piwo, nad którym trzeba troszkę się pochylić, trzeba troszkę... Ach. Dobrze. Grand Champion MPPD 2024, czyli Mistrzostw Polski Piwowarów Domowych. Raspberry Flanders Red Ale. Piwo uwarzone na podstawie receptury Pawła Szulca, zwycięzcy Mistrzostw Polski Piwowarów Domowych 2024. Jego Flanders Red Ale z malinami okazał się najlepszym spośród ponad 450 piw zgłoszonych do konkursu, zachwycając sędziów doskonałym balansem, złożonym aromatem i niezwykłą pijalnością. Maliny idealnie współgrają z bogactwem nut owocowych pochodzących zarówno od użytych słodów specjalnych, jak i pracy drożdży. Delikatna słodowość, lekka kwaskowość oraz aromaty charakterystyczne dla fermentacji z udziałem drożdży belgijskich i dzikich tworzą harmonijną, złożoną kompozycję. Piwo dodatkowo dojrzewało z płatkami dębowymi, zyskując głębię i szlachetny charakter. Składniki: woda słody pilzneński, jęczmienny, monachijski 2, no to powinno być inaczej, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski 2, Special 2, Special B, Karamunich, Karafa 2 Special, płatki kukurydziane, przecier z malin 10%, chmiel Saaz, drożdże Fermentis S33, White Labs WLP 650, bakterie Lactobacillus. Dobrze. Powiem tak, wielkie ukłony i podziękowania dla docenta z Mini Browary Polskie Mini Browary, <laughs> Polskie Mini Browary, który był na premierze tego piwa i przeprowadził tam wywiad z Pawłem Szulcem, z Kamilą Asztemborską z Mariensztatu i z Kacprem Myślińskim, prezesem PSPD, z którego się dowiedziałem kilku ciekawych rzeczy. Jeżeli ktoś ciekawy, to oczywiście polecam obejrzeć ten wywiad. Jest krótki, 8 minut, więc naprawdę samo gęste. <laughs> Więc tak, piwa jest mało. Piwa jest mało, piwa jest tylko 1400 puszek i 30 kegów. Powstało go 20 hekto, no ale jak sobie tak skromnie policzyłem, no to wychodzi, że zostało jakieś 15. Prawdopodobnie dlatego, że to piwo powstawało bardzo długo. Bo to nie jest tak, że ono wygrało w 24 i sobie tamten. Nie. To piwo najpierw leżało ileś miesięcy, albo inaczej. Najpierw zostało przefermentowane drożdżami S33, potem zostały zadane dzikie drożdże, Brettanomyces bruxellensis, jak sądzę tutaj je reprezentuje ten WLP 650. I te Brettanomycesy to są dzikie drożdże, one są bardzo powolne i im trzeba dać czas. One muszą mieć czas, żeby mogły sobie przefermentować w spokoju. Więc to piwo około roku czy ponad rok sobie tam dojrzewało i na końcu, jak rozumiem, dodano do niego mali. Co jest ciekawe, pomimo że Maryensztadt ma fudery, czyli takie duże dębowe kadzie, które wywodzą się z świata winiarskiego i tradycyjnie Flanders powstaje właśnie w takich kadziach, tak? W Rodenbachu i tak dalej, i tak dalej. To są takie wielkie waty przez V. <laughs> Czy przez W? Nie, przez V. Takie wielkie kadzie fermentacyjne, fudery i Maryensztadt ma fudery, ale nie zrobił tego piwa w fuderze, bo chodziło o to, żeby to piwo było jak najbardziej wierne recepturze piwowara domowego. Ja to szanuję. Natomiast no, jest to jakiś tam niewykorzystany potencjał. Słówko jeszcze o tym, że to piwo powstało w Mariensztadzie, to piwo powstało w Stu Mostach. <laughs> Ten konkurs w 24 był przeprowadzony w Zduńskiej Woli i Zduńska Wola powiedziała, że oni żadnego Flandersa nie będą robić, no bo no to jest ryzyko zakażenia i tak dalej, i tak dalej, więc się zgłosili do Mariensztatu, który ma kompetencje w piwach dzikich. Więc nie ma problemu z rozlaniem tego i tak dalej, nie zakaże im się browar, bo oni to po prostu robią na co dzień, tak? Natomiast oni nie byli zainteresowani, żeby przejąć Grand Championa na stałe. Maryensztadt. Dlaczego? Dlatego, że mają konkurs warszawski i tam są głównym jakby browarem, który warzy te Grand Prix chyba tam się nazywa. Więc Teoretycznie, jeżeli to piwo pykło, <laughs> nie wiem czy pykło, notabene ono się fajnie sklarowało, teraz chyba by było lepsze, może za szybko się na nie rzuciłem, bo chciałem, tak jak i w tym wypadku, bez zwłoki nagrać degustację, a może to by było akurat niedobre. W każdym razie, jeżeli tamto piwo się sprzeda, no to być może następny Grand Champion też będzie ze 100 mostów, ale nie jest to pewne. Natomiast raczej nie będzie z Mariensztatu. Troszkę się nam zdewaluował niestety ten Grand Champion i to nie jest problem, że są dwa Grand Championy w tym samym roku. Moim zdaniem to nie jest problem, bo już takie sytuacje bywały, tak? Bywały takie sytuacje, że było jakieś piwo bardzo mocne, nie było czasu zdążyć na 6 grudnia, więc ono było później, a tam było jakieś inne piwo uwarzone, na przykład z festiwalu piwowarów domowych, więc wszystko już było. Łącznie z Flandersem <laughs> w Grand Championie, bo tutaj wielkie dzięki dla docenta, ale docent zapomniał o Flandersie, który był zrobiony w Cieszynie. Red Roselare Ale. To był właśnie Flanders robiony w Cieszynie. Także to jest drugi Flanders jako Grand Champion. Ale tak jak mówiłem, wielkie ukłony dla docenta za kawał dobrej roboty w postaci tego wywiadu, no i nie tylko. No dobrze, zobaczmy zatem, jak to piwo smakuje. Ktoś może powiedzieć, że maliny do Flandersa to trochę profanacja. Nie, bo nawet Rodenbach w książce Michaela Jacksona, więc to nie są takie jakieś ostatnie wydarzenia, tylko to już było ileś lat temu, wypuścił wersję z malinami, z sokiem z malin. I ogólnie maliny, podobnie jak wiśnie, dobrze się komponują z dzikimi piwami belgijskimi. Natomiast trzeba powiedzieć, że Flanders jest czymś innym niż Lambik. Lambik jest piwem lekkim, jasnym, bardziej podobnym do szampana, białego wina. Natomiast Flanders, jak sama nazwa mówi, Flanders Red Ale, czasami też zmieniana na Flemish Red Ale, czyli flamandzkie czerwone ale, ma bardziej konotację w kierunku czerwonego wina, burgunda, tak, ciężkiego.
no, wiśniowego, tak? Więc tutaj te maliny powinny bardzo dobrze grać z tym piwem. No nie bez przyczyny jest to Grand Champion. Wszyscy się na premierze zachwycali, więc zakładam, że jest sztos. Piwa jest tylko 1400 puszek i będzie w sklepach specjalistycznych. Ale uwaga, uwaga. <laughs> W czwartek będzie live. I na live'ie powiemy Wam, jak można wejść w posiadanie tego piwa. I niestety nie będzie to craftbox grudniowy. Będzie jeszcze jeden craftbox i w tym craftboxie właśnie będzie Grand Champion. No, piwo bardziej miedziane czy brązowe niż czerwone, niż burgundowe, ale to się jak najbardziej łapie w styl. No, rzeczywiście intensywny. Myślę, że malinowy mocno. We Flandersach typowe, choć oczywiście nie powinny być dominujące, są nuty octowe, dlatego że tam jest dostęp powietrza i bakterie octowe delikatnie też tworzą kwas octowy w tym piwie. Docent i jego goście mówili, że piwo jest bardzo mocno funky. Muszę im uwierzyć na słowo. Ja tego nie czuję, ale dlatego, że funky i nafta to są te rzeczy, których właśnie nie czuję po covidzie. Spróbujmy. Leciutkie nuty razowego chleba. Lekka kwaśność. Wyraźne nuty malinowe. Tak, wyraźny finish jest bardzo malinowy. Też kojarzący się z czerwonym winem. I bardzo wyraźne taniny. Takie właśnie winne, natomiast one są z dodatku płatków dębowych, które W piwie domowym miały imitować właśnie ten fuder, tak? Czyli to, że normalnie w Rodenbachu, tak, czy w innym browarze belgijskim to jest tak, że to piwo leżakuje w drewnie. Tylko uwaga! W prawdziwym Flandersie <laughs> tego drewna nie powinno być czuć. Dlaczego? Dlatego, że te wielkie kadzie, te waty, one po pierwsze są używane po wielokroć, tak? Tam niektóre mają po 100 lat, po 50, po 80 i tak dalej, i tak dalej. I wręcz, jeżeli pojawia się jakiś nowy fuder, to te browary unikają smaku czy posmaków drewnianych w piwie, traktują to jako wadę i blendują z tego nowego fudera, z takim, gdzie jest ten, żeby jak najmniej było czuć to. Natomiast jeżeli tak było w piwie domowym, no to tak jest w piwie domowym, tak jest w piwie komercyjnym. Ja sam pamiętam, bo akurat miałem okazję sędziować wtedy tego Grand Championa Red Roeselare Ale i tam były też wyraźnie wyczuwalne płatki dębowe. Dla mnie to było super, ale na marginesie tylko dodaję, że nie jest to do końca zgodne ze stylem. Belgowie nie robią, poza nowofalowymi browarami belgijskimi, ale tradycyjne browary belgijskie nie robią piw, które są mocno drewniane, w których mocno wyczuwamy czy fudera, czy beczkę. Raczej tego unikają. Ten fuder jest właściwie tylko domem <laughs> dla tych mikrobów, które tam żyją i też oni starają się to mieć pod jakąś tam kontrolą, więc zeskrobują te wnętrze tych fuderów, żeby one nie, żeby to nie było zbyt intensywne, tak? Myślę, że te maliny rzeczywiście tu robią robotę, bo to piwo byłoby takie właśnie razowe, natomiast przez te maliny ono jest właśnie czerwone w smaku. Taki głęboki smak czerwonych owoców. Nawet nie wiem, czy bym od razu zgadł, że malin. One się jakoś tam komponują z tym wszystkim.
Przy czym te maliny były dodane na sam koniec, więc one sprawiają bardzo świeże wrażenie. Tak sądzę, że były na sam koniec dodane. W sumie to nie wiem. W sumie może nie. Ale smakują, jakby były dodane na sam koniec, bo są bardzo, bardzo takie świeże i soczyste. Nie powiedziałem nic o ekstrakcie i alkoholu. Ekstrakt to 15 BLG, a alkohol to 6,7. Jest to na pewno ciekawe. Jest to na pewno niespotykane, rzadko spotykane. Natomiast jest to dobry Flanders. Jest to dobry Flanders, tylko że myślę, że bez malin to nie wiem, czy by był dobrym Flandersem. Bo on jest jednak troszkę, mam wrażenie, idący trochę w odbrun. Czyli nie czerwone piwo, a brązowe. Czyli takie piwo, gdzie właśnie te nuty takie chlebowe są, takiego chleba <laughs> trochę zafermentowanego. Flanders generalnie powinien być dosyć taki ciężki, ale nie słodki. Tutaj też myślę, że przez te maliny on jest trochę bardziej, sprawia takie słodkie wrażenie. Piwo jest pasteryzowane. Ideałem by było oczywiście, gdyby było refermentowane i w butelce i ten, no ale to wiecie, to jest za dużo roboty. <laughs> Piwo jest spoko. Czy ja bym powiedział, że to jest turbo sztos, sztos aller i tak dalej? No nie, nie powiedziałbym tak. Ale może to wynikać z tego, że nie czuję wszystkiego. Czyli nie czuję tych nut dzikich, tych właśnie jakiejś tam stajni, skóry i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ogólnie, abstrahując jakby od Flanders, od tego, czy to jest Flanders, czy to jest dobry Flanders, czy stuningowany Flanders, to powiem, to jest na pewno bardzo smaczne piwo i bardzo ciekawe.
Nie no, smakuje mi. Smakuje mi. Natomiast no, ja zawsze z dzikich Belgów wolałem lambiki, a nie Flandersy. Więc też z tego wynika taki niezbyt może euforyczna moja reakcja. Natomiast powiem tak, fajnie, że to piwo powstało, fajnie, na pewno wymagało bardzo dużo zachodu ze strony browaru, wcześniej piwowara Pawła Szulca. No i mówię, w czwartek dowiecie się, gdzie będzie można to kupić poza sklepami specjalistycznymi. 1400 puszek to jest naprawdę, jak na Polskę, bardzo mało. Bardzo mało. Także to piwo będzie trudno nabyć, ale będzie jedna możliwość, że można sobie będzie zagwarantować nabycie tego piwa właśnie w ramach Craftboxa, ale uwaga, nie Craftboxa December, tylko i tu niespodzianka. Do zobaczenia na live'ie. Do usłyszenia. Cześć. Wasze zdrowie.